Ale moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w tym przefantastycznym odcineczku z Minecrafta. I słuchajcie, nie uwierzycie, co się dzisiaj będzie działo. Dzisiaj będziemy, słuchajcie, ostatni dzień spędzać w przedszkolu. Dokładnie, ponieważ dzisiaj będziemy zdawać test, zdawać ostateczny test przedszkola, który tutaj pokaże nam, czy już jesteśmy tutaj gotowi, żeby z przedszkola wyjść, czy nie. Ale ja go, słuchajcie, zdam, bo ja tutaj się uczyłem, nawet chyba weźmiemy tutaj te książki, zobaczmy. Weźmy szybko te książki, żeby może Kloc nawet myślał, że się przynajmniej uczyliśmy. Tak naprawdę się za dużo nie uczyliśmy, ale posłuchajcie, będziemy opuszczać dzisiaj, że tak powiem, to przedszkole, dlatego wezmę tutaj ze sobą moje łóżeczko piękne, zamknę tutaj celę i się pożegnam tutaj, bo pomimo tego, że było tutaj, no nieprzyjemnie, było też tutaj przyjemnie, więc mi się tutaj podobało bardzo. Papa, trzymajcie się tutaj wszystkie rzeczy, cześć, cześć. Tutaj musimy się żegnać z tymi rzeczami. Jeszcze właśnie, tutaj jest moja szafka przecież. Numer 1 syn Paliona i tu był mój dzienniczek, ja to szybko tutaj rozwalę i chyba nie wiem, no muszę zniszczyć jeszcze tą tutaj tabliczkę i tutaj dać numer 1 po prostu. Ja już tutaj nie będę więcej przychodził, więc ktoś inny musi tutaj zająć moje miejsce. Teraz tak, tutaj mój schowek na, znaczy ten schowek na miotły, to ja chyba zostawię tutaj, no cześć schowku na miotły. Tutaj ostatni kibelek, ten kibelek jest mi go, powiem szczerze, teraz szkoda, bo ten kibelek jest naprawdę, to naprawdę mocny. Bardzo mi się podoba, on jest super zrobiony. Może ostatni prysznic tutaj zrobię. O, plusk, plusk. Jak ja się uwielbiam pluskać tutaj w tym prysznicu, no nic, to będzie koniec, to będzie nasz ostatni prysznic tutaj w przedszkolu. I właśnie, zapomniałem o najważniejszym. My tutaj mieliśmy nasze przedmioty, które nam miały posłużyć w ucieczce, ale chyba ich nie użyjemy teraz. Skoro nam już, jeżeli nie wiecie, to w poprzednim odcineczku Kloc nam właśnie pozwolił tak latać spokojnie tutaj po całym przedszkolu, na terenie przedszkola. Już nie musiałem być w więzieniu zamknięty, więc wszystko jest w porządku tutaj, jak widzicie. Dobra, no myślę, że tutaj już wszystko wziąłem, co miałem wziąć, więc trzymaj się tutaj łazienką. Wejdę tutaj jeszcze, o, pan recepcjonista, właśnie, dzień dobry, witam, że pan się chyba dobrze czuje. Ja go lubię tak trochę posuwać tutaj, o, żeby on sobie tak latał, patrzcie, jak on sobie tutaj tak śmiga na tym krzesełku, no mi się to podoba, nie wiem jak wam. Tutaj jest takie tajemne przejście, w ogóle nie wiem, czy wam pokazywałem, żeby uciekać, no ale teraz już nie będziemy uciekać, skoro my będziemy, słuchajcie, kończyć to przedszkole, a nie jakieś ucieczki robić, więc tutaj szybko to zamknę, żeby się nawet nie skapł. Oj, tutaj gdzieś spadłem, żeby nawet się nie skapł tutaj nauczyciel. I teraz tak, słuchajcie, dzisiaj będzie mega ważny test tutaj i ten test będzie odbywany tutaj. Tutaj go będzie odbywany, ale czekajcie, co jest za książka? Chwila, tutaj nie ma kloca, muszę zaraz sprawdzić. To jest jakaś książka leży na stole, a ja się boję, że to jest jakaś podejrzana książka, zaraz zobaczymy. Chwila, odpalam tą książkę. Co tutaj pisze? Ostateczny test. Matma. 10 razy 24 równa się 240. Ej, czekajcie, czy mi się wydaje, czy to jest tak naprawdę te wszystkie odpowiedzi na sprawdzian? Czy może mi się wydawać, ale chyba w tej książce znajdują się wszystkie odpowiedzi na sprawdzian. Nie, tak być nie może, słuchajcie, ja szybko tutaj odpalam tą książkę i czytam odpowiedzi. Przyroda. Co to jest zielone, zaczyna się na P, kończy na N. Odpowiedź palion. O, jeszcze odpowiedzi są, świetnie, no ja już wiedziałem, że Bomby oczywiście. Historia. Ile osób jest na Palionowie? 5. Informatyka. Informatyka, kiedy powstał Minecraft? Odpowiedź 2009. Czy papieroski są zdrowe? Nie. Odpowiedź nie. Dobra. Słuchajcie, mamy wszystko. Dobra, czekajcie, ja tutaj szybko wezmę tą książkę tutaj i mam nadzieję, że nauczyciel się nie skapnął. Uff, dobra, czekajcie. Czy tutaj będzie... Chwila, chwila. Jest tutaj, jest tutaj nauczyciel.
Tu, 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 tu.
Halo, dzień dobry, panie nauczycielu.
Tu, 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 tu.
Halo, halo.
Dzień dobry.
Panie nauczycielu, dzień dobry, witam tutaj bardzo serdecznie. Jak ci tutaj mija dzień?
Gotowy?
No tak, no właśnie, bo dzisiaj przecież mamy ten sprawdzian taki, prawda, którym tutaj zakończę moją całą edukację tutaj w szkole. No dobra, ja jestem chyba gotowy, dobra, odpalaj, nauczycielu.
Tak, tak. Jesteś gotowy?
Powiedz mi tylko, czy pytania będą trudne?
O, kurde, a ty nie zaglądałeś tutaj?
Czy to będą trudne pytania?
Tej książki?
Nie, no dlaczego miałbym zaglądać do książki?
Czy ty tutaj zaglądałeś, synek?
Nie, no chwila, posłuchaj, nauczycielu, ja tutaj nie zaglądałem, ja nawet bym...
Powiedz teraz szczerze.
O nie, co ty masz za miecz? Spokojnie, poczekaj.
Powiedz szczerze.
Wysłuchaj mnie do końca. Ja nie mam tutaj żadnego tutaj zamiaru, bo to jest, ja tutaj uczciwie wszystko robię. Cały test tutaj uczciwie zrobiłem, więc proszę mi tutaj nie podejrzewać, ja tutaj jestem bezbronny. Ja nie będę uciekać, ja nie będę uciekać.
No dobra, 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 dobra. To tak. To jest ostatni test, abyś mógł zakończyć edukację tutaj.
Dobra, pierwsze pytanko. Ostatni test! Jest! Dobra. Tak?
I dobra.
Naprawdę? I już będę wolny i będę musiał w przedszkolu w ogóle siedzieć.
Tak, tak. Będziesz wolny, synek.
Co? Ale świetnie! No nie mogę się doczekać. Dobra, to odpalaj.
Dobra, to pierwsze pytanko, takie grube.
Pierwsze pytanie. Aha.
Nie, wydaje mi się, że nie odpowiesz na to pytanie.
No, dobra.
Dobra, matma.
Zadaj mi to pytanie. Matma, okej, jestem dobry z matmy. Uczyłem się dużo.
10 razy 24.
No to jest oczywiście to 240. Patrz, jak jestem dobry z matmy.
Co?
Bum! I co? 240, od razu ci powiedziałem.
Co?
Patrz, jak jestem dobry z matematyki.
Ej, nie.
A wczoraj nie potrafiłem 2 plus 2 plus 2 dodać, a dzisiaj takie wyniki potrafię robić.
To jest niemożliwe.
A widzisz, ja
To jest niemożliwe. To nie, ty zgapiałeś.
nie zgapiałem, ja tutaj po prostu elegancko przyszedłem i teraz tak pomyślałem, ja tutaj musiałem zniszczyć tutaj parę książek, oczywiście musiałem je przeczytać, ale żeby je przeczytać, musiałem zniszczyć, potem tutaj odłożyłem ładnie oczywiście i wiesz, no i czytałem, tak oto się czytało pięknie, więc no ty tutaj nauczyciel nie miej do mnie żadnych pretensji, nie było tutaj żadnego ściągania, ani zgapiania, więc no nie wiem, co ty tam sobie myślisz, ale ja tutaj uczciwie wszystko robię, dobra? Odpalaj kolejne pytanie.
Śmierdzi mi to. Śmierdzi mi to, synek, bardzo mi to śmierdzi.
Jak to śmierdzi? A czekaj, a ile ja potrzebuję punktów, żeby zdać w ogóle to przedszkole, bo...
No dwa punkty.
2 punkty! No dobra, no to chyba jeden punkcik już.
No dobra, masz jeden, no dobra, no masz jeden punkcik i lecimy do następnego.
Okej, dobra, udało się, juhu! Dobra, super, super. Dobra, kolejne.
Następne pytanko jest z przyrody.
Jakie jest kolejne? No, pytanko z przyrody, uwaga.
Co to jest? Kurde, synek, słuchaj. Co to jest zielone?
No.
Zaczyna się na P, a kończy na N.
Mhm. To będzie palion, to będzie oczywiście, że palion, palion zielony król, taki chłopak.
Kurde, no to jest niesamowite.
I co, patrz, pierwsze co zadajesz pytanie, to jest odpowiedź, no proste. Ja tu jestem wzorowym uczniem, a ja w ogóle, ja się tutaj nie nadaję na przedszkole, to się nadaje na jakiś uniwersytet, mnie powinieneś zatrudnić, ja może nauczycielem zostanę.
Ta, dobra, synek, weź już tam się lepiej uspokój, bo
Ja może nauczycielem, słuchajcie, nie wiem, może nauczycielem zostanę, to by było coś, ja nauczycielem.
dwa pytanka ci wyszły, dwa pytanka ci wyszły i już kozaczysz.
No, jak, co?
Dobra. Następne Następne będzie trudne. No dobra, w sumie będzie łatwe, dobra.
Trudne, ale jak bardzo trudne?
W sumie będzie łatwe.
Łatwe, aha. No to dobra, to przeżyję.
Z historii.
Mhm, no.
Z historii. To tak, ile osób jest na Palionowie?
No na Palionowie jest 5 osób, 5 osób. Ja, ty, Szczypson, DEYV i Palion.
No dobra, no to było akurat łatwe pytanie, to było bardzo łatwe.
Patrzcie, bum! Udało się, słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej, żeby z przedszkola wyjść. Ja się nie mogę doczekać tutaj.
Kurde, już ma 3.
Naprawdę, syn paliona, tutaj zaraz zniszczymy tą tabliczkę.
Nie.
Dajemy jakiegoś nieznajomego, bo już tutaj nie będę siedział.
Trzeba tutaj coś... Trzeba oszukać, kurde, żeby tu nic się nie zdał.
Koniec. Koniec. Co ty robisz? Chwila. Co ty tutaj robisz?
Dobra.
No. Co to miało być? Co to miało być za wychodzenie z lekcji?
Tutaj, dobra, kolejne pytanko.
No dobra, kolejne pytanie.
Jakie? No co, tylko tutaj się byłem przeświadczyć.
Okej, okej.
Dobra, pytanko jest takie. Kiedy powstał Minecraft z informatyki?
No, no. No, 2009, o, haha, i co?
W którym roku? Co?
No tak. Jak to?
Nie, no skąd ty to wiesz, kurde?
Źle? Haha, dobrze!
Takiego czegoś nawet nie ma w książkach.
Udało się, moi drodzy, udało się!
Nie, nie, nie.
No po prostu jestem mistrzem, jestem najlepszy. I jestem tak dobrym uczniem, no słuchaj, ja tutaj powinienem z tego przedszkola już dawno temu wyjść, bo jak ja widzicie, ja tutaj się świetnie zachowuję po pierwsze, po drugie, ja tu umiem bardzo dużo, no więc nie wiem, co ty jeszcze ode mnie chcesz, ziomek. Naprawdę, wypuść mnie z tego przedszkola i dajmy sobie już spokój.
Dobra, zobaczymy. Jeszcze będziesz musiał wykonać pewne zadanie, które nie będzie łatwe.
Jakie zadanie? Jakie zadanie?
Więc przygotuj się, bo ostatnie pytanko ci zadaję i potem praktyczne zadanko będzie.
O nie! Uwaga! No dobra, dawaj, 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 jakie jest pytanko ostatnie?
Dobra, ostatnie pytanko jest takie.
No jakie?
Czy papieroski są zdrowe?
Nie, no właśnie, kiedyś ja oczywiście tutaj używałem ich, ale słuchajcie, one są niezdrowe, one są fuj. Nie, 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 nie robimy tego, nie. Ogromne nie, stawiam na nie. I co? Udało się, koniec pytań, koniec.
Kurde, no dobra.
Dobra, zdałem, zdałem, słuchajcie, dobra, wychodzimy stąd.
Jezu.
Wychodzimy z tej budy, koniec już przedszkola.
Czekaj, trzeba ocenę. Jakie jeszcze nigdzie nie wychodzisz? Ty jeszcze nigdzie nie wychodzisz.
Co, jeszcze nie? Jeszcze nie? Dobra, dobra, to czekaj, czekaj, dobra, to nie wychodzę, spokojnie, z tym mieczem, co tutaj? Nie.
Przerwa na 2 minutki na jedzenie i zaraz idziemy na ostatnią konkurencję.
No dobra, dobra, i co? Ostatnia jakaś konkurencja, dobra, daj mi jedzenie, okej, dobra, dzięki wielkie.
Masz tutaj chleba, jest tylko ocenę muszę tutaj wystawić.
Dobra, ocenka, juhu, moi drodzy, udało się ocenka, ale to jeszcze nie koniec.
No.
Co tutaj nauczyciel może mieć w zanadrzu, ja naprawdę nie wiem, ale się powiem szczerze, troszeczkę boję, trochę się cykam, boję się tutaj, mam dzienniczek?
5. Dobra.
Uwaga, jest, ocena 5!
Tak, tak, no niestety.
Juhu, udało się!
Niestety 5, no. Niestety piątka.
No dobra, a jak to niestety?
Dobra, synek, jesteś już najedzony?
Tak, jestem najedzony, jestem wszystko przygotowany.
Dobra, to chodź tutaj.
Dobra. Co robić? Co robimy? Co będziemy robić?
Kurde.
Bo to jest dobre pytanie tutaj.
Musimy tak, masz mieczyk?
No mam mieczek taki nasz drewniany, taki drewniany, no.
Drewniany, dobra. To musimy się zmierzyć i kto będzie miał 3 serduszka, przegrywa.
Co? Ale jak to chwila? Czemu ty masz ten taki miecz dobry? To jest nie w porządku. Weź ten kilof, bierzesz ten kilof.
Nie, nie, nie.
Nie, kilof mi dajesz, no jak nie będziesz mi dawał... Co? No chyba nie.
Co ci mam dać?
No chyba nie, ja stąd uciekam, ja przecież nie mam z tobą szansy.
Synek, dobra, nie, dobra, walka jest, tak?
Ty widzisz, jaką ja mam zbroję?
Walka.
Ja nie mam żadnej zbroi, nie, tak nie będzie. Tak nie będzie. Oddawaj mi miecz, oddawaj mi ten miecz.
No. Nie, nie, nie.
W tej chwili.
<laughs> Chciałoby się, kurde, nie.
Ała, ty mnie na hita masz, na dwa hity mnie masz.
Nie da co?
Co?
To ja mogę łuk mieć, chociaż nie mam strzał do niego.
Nie, to robimy tak, ty masz, czekaj, musimy to jakoś zrównoważyć.
Kurde, no.
Nie wiem. Musimy zrobić tak, bez zbroi, nie, i ty po prostu bierzesz Drewnianą łopatę, koniec, koniec, tak będzie.
Co?
I ty bijesz drewnianą łopatą, ja biję drewnianym mieczem.
No dobra, ja i tak mam większe bicepsy, więc ja i tak wygram.
Dobra, uwaga, czy jesteś... No oczywiście, zobaczymy, uwaga, czekaj, ja pójdę w ten róg, bo ty tam parkura robisz.
Jestem gotowy, jestem gotowy.
Uwaga, jesteś gotowy? Dobra. 3, 2, 1, start! Zaczynamy tutaj, zaraz się tutaj sklepię, tutaj klocy. A masz! A masz, dobra, klepiemy go, klepiemy go, klepiemy go, nie uciekniesz mi tutaj.
Kurde, kurde, kurde.
A masz, jeden hit, drugi hit, trzeci hit, czwarty hit, zaraz tutaj piąty. Dobra, ty już nie żyjesz, dobra, dobra, koniec, koniec, koniec.
Nie, dobra, koniec, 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 koniec.
Dobra, dobra, patrzcie, czyli co, wygrałem, udało się, juhu, udało się.
Kurde. Jezu. Ale to jest oszustwo, z łopaty się nie da, ona nic nie bije.
Na, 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 tararararara.
Oszukałeś.
Nieprawda, nieprawda, bije mnie bardzo dużo.
Oszukałeś, synek, oszukałeś konkurencję.
Ja miałem 4 serduszka, 4 serduszka miałem, no, byłeś bardzo blisko tutaj, powiem ci szczerze. No ale cóż, no wygrałem, czyli co, nauczycielu, powiedz mi, czy mogę w takim razie opuścić tutaj to przedszkole?
Kurde, no.
Powiedz mi, czy jestem już gotów, żeby opuścić to?
Pomyślmy.
No bo powiem szczerze, ja bym naprawdę tutaj już nie chciał, to co?
Dobra.
Jaka jest ostatnie tutaj pytanie?
Trudno.
Co?
Daj łaskę pana, trudno.
Co, już? Koniec?
Możesz wyjść, możesz wyjść, pozwalam.
Tak po prostu? Tak normalnie?
Już mi się nie chce, już mi się z tobą nie chce tu być po prostu.
Nie, no niemożliwe, tak już? Co?
Dlatego jesteś wolny.
Ale ty jesteś świetny nauczycielu, ja ciebie nie doceniałem. Dobra, dawaj tutaj piona, albo nie wiem, dam ci może moją marchewkę ulubioną i jedną książkę ci dam. Dobra, to nauczycielu, jest już noc, trzymaj się tutaj, ja spadam.
Nie, nie, nie. Elo.
Jest, jestem wolny, słuchajcie, jesteśmy wolni, koniec, skończyliśmy tutaj przedszkole z oceną, jak widzicie, piąteczką ładną w dzienniczku, więc oczywiście palion będzie zadowolony tutaj, więc no nie wiem jak wam, mi się to bardzo podobała ta przygoda w przedszkolu, chociaż coś bym w tym przedszkolu jeszcze zrobił. Na przykład, nie wiem, wybuchnąłbym je. Pomyślcie, co wy o tym myślicie, żeby wysadzić całe przedszkole? Bo mnie, powiem szczerze, już troszeczkę, że tak powiem, no nerwy mi skaczą, jak widzę to przedszkole, tyle rzeczy się tam działo, złych, dobrych, ale w sumie bym to wysadził, byłoby ogromne takie boom do samego księżyca. Według mnie byłoby to naprawdę, naprawdę super. No nic, moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcineczka o 18:30. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę do góry, a my widzimy się już jutro. Na razie, pa pa!